To czas na przebudzenie. Najwyższy czas na przebudzenie.
Najwyższy czas.
Nie ma czasu na siedzenie.
Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja, Wiara dla początkujących. Dzisiejszy temat to prawda. I od razu chciałbym przejść do dwóch fragmentów z Pisma Świętego. Pierwszy fragment odnosi się do sytuacji, w której Piłat skazuje Jezusa na śmierć. Robi to wbrew własnej woli pod naporem tłumu, a następnie pyta Jezusa, czym jest prawda. I często jest w naszym życiu tak, że my sami robimy coś wbrew własnej woli i się próbujemy usprawiedliwić lub zadajemy sobie pytanie, czy to jest właściwe, że tak robimy. Haniebna postawa, ale niestety no, jesteśmy ludźmi. A druga sytuacja, fragment z Pisma Świętego, to ten fragment, w którym Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem, czyli ja jestem punktem A, punktem B i punktem C w twoim życiu. Ja jestem rozpoczęciem twojego życia, ja jestem drogą twojego życia, jestem zakończeniem twojego życia. Jeżeli głębiej się nad tym zastanowić, to jest taka informacja od Boga, że jeżeli człowieku będziesz patrzył na to, co ja mówię, na to, co ja ci przekazuję w Piśmie Świętym, na wszystkie te wartości, o których ja mówię, to będziesz żył dobrze, będzie ci się powodziło i będziesz żył w sposób właściwy, bo w naszym życiu każdy ma własną prawdę. My mamy prawdę po naszych rodzicach, prawdę naszych przodków, prawdę miejsca naszego zamieszkania, prawdę mass mediów, prawdę mediów społecznościowych, prawdę gazety, telewizji, naszych znajomych. I my się wychowujemy w takich grupach, gdzie żyjemy sobie pośród własnej prawdy i wybieramy sobie to, co nas interesuje, co dla nas najciekawsze i czego chcemy się tak właściwie trzymać. A Jezus mówi, i biorąc pod uwagę fakt, że Bóg jest uczciwy na 100%, nie ma w nim krzty fałszu, zakłamania i czegoś, co jest nieprawdziwe, to jeżeli ufać Bogu, to kiedy umrzemy, poznamy w pełni to, co jest prawdziwe i będzie to właśnie Chrystus z tym wszystkim, czego naucza ludzi tu na ziemi, czego nauczał i czego naucza poprzez Pismo Święte, poprzez kapłanów. I wiecie co, żeby tak szczerze spojrzeć na ten świat, tak, przez taki pryzmat prawdziwości, szczerości, żeby ta nasza perspektywa tego obrazu się poszerzyła, to trzeba sięgnąć do Pisma Świętego. Ja kiedyś Pisma Świętego nie czytałem, ale za to czytałem świat w swój sposób, w pewien sposób, który był ograniczony. Coś wydawało mi się prawdą, a po latach okazywało się totalnie zakamuflowanym fałszem, czymś, co było tylko takie powierzchowne i złudne. A od kiedy zacząłem czytać Pismo Święte, to naprawdę perspektywa mojego spojrzenia na świat, perspektywa spojrzenia wzrokowego i duchowego całkowicie się zmieniła. Ja na przykład potrafię dostrzegać w codziennym życiu to, co nie pochodzi od Boga i to, co jest zakamuflowanym złem.
To jest ciężko wyjaśnić, ale osoby, które czytają Pismo Święte, doskonale będą mnie rozumiały, co mam na myśli. To jest tak jak chęć oglądania filmu 3D bez założenia okularów do oglądania filmu 3D. Kiedy patrzysz na ekran telewizora i cały obraz jest rozmyty, są jakieś tylko zarysy obrazu, jakieś dziwne, zlewające się kolory i nie jesteś w stanie się skupić na tym obrazie, bo zaraz bolą cię oczy, bolą cię skronie i nie jesteś w stanie tego pooglądać. A jeżeli założysz okulary, to zaraz widzisz obraz w pełni kolorowy, wyrazisty, wszystkie postaci i film da się jak najbardziej oglądać. I to samo jest z Pismem Świętym. Jeżeli weźmiesz Pismo Święte, zaczniesz czytać i zaczniesz słuchać tego, co mówi Chrystus, to jesteś w stanie rozpoznać bardzo dużo fałszu, który jest nam wpajany codziennie w tym naszym codziennym życiu. Bo ja nie wiem, w miarę dorastania i w miarę tego, jak żyję na tej ziemi, a żyję już trochę, to zauważam, jak wiele jest kłamstwa. I kiedy jest się małym człowiekiem, dorasta się, jest się nastolatkiem, coraz starszym, coraz starszym, to nabywa się wiedzy, doświadczenia, nabywa się takiej mądrości życiowej, a w tej mądrości życiowej pomaga właśnie Pan Bóg i Pismo Święte. I Pan Bóg ci mówi: człowieku, jeżeli będziesz słuchał tego, co ja ci mam do powiedzenia, to naprawdę przejdziesz to życie w sposób taki lepszy. Będziesz mógł zauważyć pułapki, które są postawione na ciebie w twoim życiu, zasadzki, pokusy. Będzie ci po prostu ze mną łatwiej przejść przez całą tą drogę, więc ja jestem drogą, prawdą i życiem, a nie media, nie Facebooki, portale internetowe i inni ludzie, którzy mają swoją prawdę, bo to jest bardzo ważne, aby czasami po prostu zastanowić się nad tym, co mówi Jezus Chrystus i żeby zechcieć Go posłuchać. Okej, to chyba tyle. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapki, za subskrypcję. No i do następnego odcinka. Dzięki wielkie, trzymajcie się.